Chyba każdemu wędkarzowi na słowo kormoran scyzoryk otwiera się w kieszeni. Wędkarze wręcz znienawidzili kormorany. Dlaczego? Ano dlatego, że prawie sto procent diety kormorana stanowią ryby. Kormorany zwykle występują w bardzo licznych stadach. Tam właśnie na Wiślanej Łasze siedzi ich sobie no dobrze kilkadziesiąt, jak nie lepiej, czarnego ptaszyska, które tylko czeka, żeby wyźreć nam ryby. Jak widzimy nad wodą właśnie takie stado, bo to nie są pojedyncze sztuki, zwykle te stada są bardzo liczne i mamy świadomość tego, ile jeden kormoran dziennie jest w stanie zjeść ryby, to jak widzimy tak potężne stado, no to w głowie od razu przeliczamy sobie, ile tej ryby takie stado dziennie z tej wody wyźre. A to, co wyźre kormoran, tego my, wędkarze, już nie złowimy. Zobaczcie, całe ogromne stado czarnego ptaszyska. Wiecie, co to oznacza, nie? To jest nasza konkurencja. Ale co one robią? Ale ile tego tam jest po prostu? Ja nie wierzę. I poleciało. Od wielu lat w środowisku wędkarskim trwa bardzo burzliwa dyskusja, czy nie należałoby trochę powystrzelać tych kormoranów, że może jest ich za dużo. Wędkarze, którzy nad wodą widzą właśnie takie stada, nogi im się uginają i krzyczą w internecie, że należy ty-, tego ptaszyska się pozbyć z naszych wód. Ja w dzisiejszym odcinku nie będę o tym mówił dzisiaj, z racji takiej, że może zrobimy sobie z tego jakiś dłuższy cykl i trochę o tych kormoranach porozmawiamy, bo bardzo często kormoranowi przypisuje się główną przyczynę te spadku pogłowia ryb w niektórych zbiornikach. Czy słusznie, czy niesłusznie, o tym porozmawiamy sobie kiedy indziej. Dzisiaj, żeby poznać naszego wroga dobrze, kilka faktów na temat kormorana, żebyśmy wiedzieli, z kim mamy do czynienia. A więc na sam początek kilka faktów o diecie kormorana. Kormoran faktycznie żywi się rybami, to jest prawie sto procent jego diety. Sporadycznie jakieś płazy, skorupiaki, ale głównie to są ryby. Kormoran jest typowym oportunistą, także żeruje na tych rybach, które są najłatwiej dostępne. Nie ma żadnego ulubionego gatunku, tylko będzie polował to, co w danym miejscu, w danym zbiorniku występuje. Więc to nie jest tak, że on sobie będzie szukał leszczyków, bo leszczyki lubi najbardziej, tylko jak jest w danym miejscu jakaś ryba, to po prostu będzie się nią żywił i nie będzie wybrzydzał w gatunkach. Czyli leszcze, płocie, okonie, sandaczyki, szczupaki, no w zasadzie każda ryba, która w danym miejscu będzie występować, może stać się pokarmem kormorana. Kormoran zwykle wybiera mniejsze ryby, od około dziesięć do dwudziestu pięciu centymetrów, dwieście do trzystu gramów. Czasami może zdarzyć się, że kormoran połknie coś większego, czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów, jakąś rybkę, ale to są raczej bardzo sporadyczne przypadki i zależa, zależą też od indywidualnych, e, możliwości przełknięcia takiej ryby.
Kormoran nie jest fileciarzem, więc nawet jeżeli zapoluje na większą rybę i sobie z nią nie poradzi, to po prostu ją wyrzuca. Nie ma tak, że będzie siedział i ją wydziobywał jej mięso, yy, tylko po prostu ją porzuci i będzie polował na coś mniejszego. Tutaj głównie chodzi o to, że no kormoran nie rozrywa swojej zdobyczy, tak jak na przykład mewa, nie rozdziobuje jej. Może oczywiście zdarzyć się, że połknie rybę nawet taką około kilograma, ale to jest raczej rzadkość, więc raczej, tak jak powiedziałem, jeżeli uda mu się zapolować na coś większego, to gdzieś po prostu tą swoją zdobycz później porzuca. Bo kormoran, jedząc swoje ofiary, po prostu przełyka je w całości. Więc podsumowując, wybiera ryby średniej wielkości, bo małymi się nie naje, a duże są zbyt trudne do przełknięcia, a nie będzie się bawił, żeby sobie je tam filetować. Kolejny fakt, w jaki sposób kormoran poluje na ryby. Najpierw następuje wypatrywanie zdobyczy, więc kormoran pływa z lekko uniesionym dziobem i obserwuje, co się dzieje pod wodą, a z racji takiej, że ma bardzo dobry wzrok, potrafiący odbijać refleksy świetlne, to widzi te ryby nawet w mętnej wodzie. Następnie następuje nurkowanie. Kormoran nurkuje z powierzchni, nie musi wzbijać się do lotu. Typowa głębokość nurkowania to od trzech do pięciu metrów, maksymalnie od dziesięciu do piętnastu metrów. I pod wodą taki kormoran potrafi wytrzymać między dwadzieścia a siedemdziesiąt sekund. Jak już taki kormoran wypatrzy zdobycz, zanurkuje, to następuje aktywne yy, gonienie takiej ofiary, bo kormoran nie atakuje z ukrycia, tylko po prostu ściga swoją ofiarę za pomocą nóg, płetw, pod tą wodą się porusza i potem następuje pochwycenie zdobyczy za pomocą hakowatego dzioba z zagięciem, który umożliwia mu to, że ta ryba śliska się mu z tego dzioba nie, wy, nie, nie wyleci, nie wyśliźnie. Następnie wypływa z rybą na powierzchnię. W dziobie ustawia sobie tą rybę pyskiem w dół, tak żeby w trakcie przełykania, że tak powiem, było z łuską, a nie pod łuskę, żeby mu to nie utrudniało przełykania, no i przełyka w całości swoją zdobycz. Kormorany żerują pojedynczo albo w całych stadach, zapędzając ryby w ławice i właśnie te stada są jakby no, najgorsze, bo one potrafią bardzo znacząco zmienić strukturę ryb w jeziorach czy w stawach. I tutaj jeszcze taka ciekawostka, że yy, pióra kormorana nie są tłuste, więc nasiąkają wodą, więc dlatego bardzo często widać właśnie te całe stada kormoranów, jak siedzą sobie gdzieś tak jak tutaj na przykład na tym piachu i po prostu się suszą. Tak jak mówiłem, kormorany potrafią polować w całych stadach. Zwykle to wygląda tak, że właśnie ustawiają się w takiej jednej linii albo w półkolu, nurkują, zapędzają ryby gdzieś na jakieś płytkie partie albo gdzieś pod brzeg i tam dopiero te ryby pobierają i żrą. Nie jest to takie typowe polowanie świadome jak u wilków czy delfinów, że one jakby tak ze sobą współpracują. Bardziej to jest na takiej zasadzie, że jeden oddziałuje na drugiego i po prostu się naśladują i w ten sposób no, wygląda to tak, jakby współpracowały, ale to nie jest taka współpraca stricte jak właśnie u innych gatunków. Takie grupowe polowanie oczywiście zwiększa skuteczność, ale bardzo często też dochodzi do tego, że ryby łapią więcej ryb niż są w stanie zjeść i resztę po prostu porzucają na zmarnowanie. Kormoran jest uważany za ptaka dosyć żarłocznego. Orientacyjne zapotrzebowanie dorosłego osobnika to jest od około pół kilograma do kilograma ryby dziennie. To jest oczywiście uzależnione od pory roku, od okresu i tak dalej, i tak dalej. No z uwagi na to, że no kormoran, że tak powiem, dużo się rusza polując, no to ma duże wydatki energetyczne, więc no musi stosunkowo dużo takiej ryby zjeść. Więc załóżmy, że będzie to pół kilograma do kilograma. Więc jeżeli takie stado na przykład liczy sto sztuk, no to pół kilograma do kilograma, no to jest mniej więcej sto sztuk dorosłych osobników, no to jest około pięćdziesiąt do stu kilogramów ryby dziennie z danego zbiornika. Myślę, że każdy z nas, kto jest wędkarzem, już widzi te ilości i właśnie dlatego nam się to tak nie podoba. sto kilogramów ryby dziennie? Panie. No i jeszcze do tego oczywiście trzeba y, uwzględnić fakt, że tak jak już mówiłem wcześniej, kormoran nie zawsze wszystko zje, na co zapoluje. Jak złowi większą rybę, no to ją po prostu gdzieś tam wyrzuci, czy właśnie jak poluje w stadach, więc tak naprawdę nazwijmy to straty w rybach są trochę większe niż to, co kormorany są w stanie przejeść. I teraz kolejna bardzo ważna informacja dla wędkarzy. Generalnie kormoran w Polsce jest pod ochroną, ale nie bezwzględną. Z uwagi na to, że z tego co się doczytałem, jeszcze w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku kormoran występował w Polsce bardzo rzadko, a z uwagi właśnie na wprowadzoną ochronę te stada bardzo się rozrosły i teraz no, y, są rejony, w których te stada są tak przepotężne, że potrafią naprawdę zrobić spustoszenie w niektórych zbiornikach. R D O Ś może wydać zezwolenie na odstrzał takich kormoranów, jeżeli faktycznie zbyt mocno wpła-, yy, wpływają na rybostan danych zbiorników. Więc teoretycznie, według dostępnych danych, jeżeli gdzieś występuje problem z kormoranami i faktycznie no, dosyć znacząco uszczuplają one rybostan w danym akwenie, zbiorniku, rzece czy tam czymkolwiek, to można uzyskać taką zgodę na odstrzał kormoranów. No i teraz, czy tych kormoranów w Polsce jest za dużo? Faktycznie w Polsce mamy jedną z największych populacji kormorana w Europie Środkowej. Tak jak wspomniałem, lata siedemdziesiąte to był gatunek prawie na wymarciu, później na skutek ochrony w latach dziewięćdziesiątych te populacje znacząco się zaczęły zwiększać, aż do dzisiaj, kiedy faktycznie no, według dostępnych danych jest ich już po prostu trochę za dużo. Oczywiście tak, my wędkarze na pewno też to obserwujemy, bo ja też pamiętam na moim odcinku Wisły, że takie stado kormoranów było nie do pomyślenia.
I faktycznie te stada się pojawiają, one są bardzo liczne i będąc nad wodą, jako wędkarz, faktycznie ja też obserwuję, że tych kormoranów z roku na rok jest coraz więcej. Ale gdzieś tam zebrałem sobie kilka danych, gdzieś tam, które wygrzebałem, argumenty za i przeciw, że tych kormoranów jest za dużo. Argumentem przeciw jest to, no, że kormoran jest bardzo żarłoczny i jedna kolonia potrafi zjeść setki kilogramów ryb dziennie. Co oczywiście no, powoduje bardzo duże na przykład straty w stawach hodowlanych. Istnieje też ryzyko, że te kormorany no, będą wyżerać bardzo cenne ryby drapieżne z naszych zbiorników. Z uwagi na to, że odchody kormorana są zasadowe, żrące, powodują niszczenie drzew i yy, jak się tam nazywało, pustynie, ptasie pustynie, o, czyli jakby są też szkodliwe, ich nadmiar, nadmiar kormoranów jest też szkodliwy dla, dla drzewostanu po prostu. No jednym z argumentów jest też to, że populacja dzisiaj jest kilkadziesiąt razy większa niż jeszcze ileś lat temu i to też jest argument za tym, no, że jakby notuje się bardzo duże przyrosty w tych populacjach kormoranów, wręcz nienaturalne, więc to też jest jakiś sygnał, no, że coś idzie nie w tą stronę. Ci, co podają argumenty przeciw, no to, że to wcale nie jest jakiś nienaturalny wzrost, tylko po prostu naturalna odbudowa po okresie, kiedy tego kormora, ten kormoran prawie wyginął. Że kormorany bardzo często polują na gatunki ryb mniej atrakcyjne gospodarczo, że jest regulatorem ekosystemów, także wyżera ryby również chore i no jakby, że tworzy się tutaj pewnego rodzaju naturalna selekcja. Także podsumowując, liczebność kormoranów i tych kolonii stad w Polsce jest bardzo duża, ale jak zwykle ścierają się wędkarze, rybacy z ekologami, no bo wędkarze, rybacy, ci co hodują ryby, stawy hodowlane twierdzą, że jest ich za dużo, ekolodzy natomiast twierdzą, że jest to po prostu naturalna odbudowa populacji i to nie jest nic nienaturalnego, ani nie jest to nic, co miałoby spowodować, że powinniśmy zacząć to w jakikolwiek sposób regulować. Także klasycznie mamy konflikt interesów. Wiecie, no to jest tak, że no kormoran był, jest i będzie. Także no faktycznie nie ma co się obrażać też na te kormorany, że one są, no bo no nie tylko nam się należą ryby. No są to ptaki, które jedzą te ryby, więc też musimy się z tym pogodzić. Natomiast tak jak widzicie, dyskusja na temat tego, czy jest go za dużo, czy to jest naturalny przyrost, cały czas trwa. Z punktu widzenia wędkarzy, no to pewnie sami wiecie, no my wędkarze chcemy, żeby ich było jak najmniej. Ekolodzy znowu chcą jakby zostawić to w spokoju. No i to jest odwieczny konflikt interesów. Nie zmienia to faktu, że gdzieś tam są możliwości, żeby te odstrzały prowadzić. To było kilka faktów i rozpoczęcie tematu kormoranów. Ja myślę, że sobie jeszcze o tym możemy porozmawiać, bo bardzo często, tak jak mówiłem, Mówi się o tym właśnie, że i to czytam gdzieś na forach, na grupach, na stronach, na Facebooku, że jedną z głównych przyczyn spadku pogłowia ryb w Polsce są właśnie kormorany. Z tym nie mam badań, nie znam się na tym aż tak dobrze, ale nie wiem, czy tak jednoznacznie można to stwierdzić, bo to pewnie też zależy od miejsca, od zbiornika, od populacji i od wielu innych czynników, więc pewnie to nie jest takie zero-jedynkowe. Nie zmienia to faktu, że bardzo często wędkarz, wielu wędkarzy właśnie w tych kormoranach upatruje to, że tych ryb w naszych wodach jest coraz mniej. Tak czy inaczej, zapraszam do dyskusji w komentarzach, tylko proszę kulturalnie, bez wyzwisk i bez y, jakichś ostrych wulgaryzmów, bo będę usuwał. Pogadamy sobie, a do tematu pewnie jeszcze wrócimy. Na razie.